Coraz częściej spotykam się z tym, że ktoś ma problemy na Etsy. Przede wszystkim osoby, które dopiero założyły swój sklep, które jeszcze tak naprawdę nie umieją się tam poruszać, nie wiedzą, co jest normalne, co powinno zwrócić naszą uwagę. Jeśli chodzi o internet, tak jak w każdym innym miejscu w sieci, czyhają na nas pewne osoby, które, no powiedzmy sobie szczerze, nie mają uczciwych wobec nas zamiarów i będą starać się nas po prostu tutaj wykorzystać. Warto wiedzieć, jakie sytuacje na Etsy są normalne i czego się można spodziewać, a co niekoniecznie, co może się okazać, że niestety, ale jest po prostu oszustwem i próbą żerowania na nas i na naszych pieniądzach. Przejdźmy do tego krok po kroku. Ja nazywam się Daria Robbe, a na kanale Marka na sukces znajdziesz porady, jak z powodzeniem rozwijać firmę opartą na Twojej pasji, na Twojej specjalizacji. Zaczynajmy. Pierwsza sprawa, jeżeli chodzi o Etsy, to jest sam początek, czyli weryfikacja sklepu. Po tym, jak już pomyślnie przejdziesz przez cały proces, wszystko już tam podasz, to pozostaje Ci jedynie zweryfikować swoje konto. Najpierw musisz podać swoje dane bankowe, następnie Etsy wysyła Ci drobną kwotę, którą następnie musisz tam podać. I tutaj pojawia się często pierwsze pytanie. Co mam zrobić, jeżeli kwota oczywiście przyszła mi w złotówkach, a ja tam mam podać kwotę w euro? Zobaczmy sobie. Po pierwsze, wpłata od Etsy przychodzi już konkretnie z danego konta Etsy, tak jak tutaj jest pokazane. Etsy z siedzibą w Amsterdamie, konkretny numer rachunku. I tutaj ja dostaję w moim banku to po prostu jako kwota zaksięgowana dziewięć groszy, natomiast kwota transakcji też jest wyszczególniona już konkretnie, że było to dwa euro i to właśnie dwa wpisujemy tam przy weryfikacji naszego konta. Natomiast Etsy też ma taką radę dla osób, które tutaj nie mają tej informacji, być może w niektórych bankach to się nie pojawia, że można im też podesłać swój wyciąg bankowy, żeby to rzeczywiście ręcznie ktoś mógł sprawdzić. Ważna informacja jest tutaj taka, że należy to rzeczywiście potwierdzić to konto bankowe maks do trzydziestu dni od pierwszego zamówienia, ale najlepiej to po prostu potwierdzić sobie od razu, jak tylko założymy sobie sklep. W momencie, kiedy ta weryfikacja jest ukończona, tak naprawdę Etsy nie będzie Cię nigdy więcej prosiło o takie dodatkowe weryfikacje, no chyba że coś byłoby nie tak z Twoimi danymi bankowymi albo innymi danymi, ale uważam, że zdarza się to niesamowicie rzadko i wtedy Etsy będzie się z Tobą kontaktowało już tak bardzo oficjalnie. Pierwsze przypomnienie, jaki to jest oficjalny kontakt, najczęściej przede wszystkim mailowy, a nie przez samą aplikację, czyli nie tak, że Ci się pojawi jakaś tam informacja czy nowa wiadomość od samego Etsy. Etsy samo bardzo podkreśla, że jeżeli dostaniesz jednak od nich wiadomość bezpośrednio przez sklep, powinna ona trafić do innego folderu i oznaczona właśnie jako wiadomości od Etsy. Jeżeli jakaś osoba nazywa się Etsy, Etsy Support, cokolwiek i wyśle ci taką wiadomość, gdzie rzeczywiście prosi cię o to, żeby coś zweryfikować, coś podać, to raczej na pewno jest to oszustwo.
Niestety ulubioną sprawą, jeśli chodzi o oszustów, jest to, żeby powiedzieć, że trafiło nam się pierwsze zamówienie. I żeby to zamówienie ukończyć, należy dodatkowo coś zweryfikować, coś potwierdzić. To są bzdury. Pierwszą sprawą, którą możesz zrobić, która definitywnie określi, czy to zamówienie nastąpiło, jest przejść do swojego panelu z zamówieniami. Jeżeli tam będzie taka informacja, że zamówienie się powiodło, to ono tam się po prostu będzie znajdowało już od samego początku. I owszem, zdarzają się sytuacje, że to nasze pierwsze zamówienie jest tak jakby długo procesowane. Są tam jakieś takie właśnie różne sprawdziany techniczne, no to też wynika z międzynarodowych praw, żeby zapobiegać na przykład praniu brudnych pieniędzy. Ja też pamiętam, że o mało co nie wyszłam ze skóry, bo moje pierwsze zamówienie po prostu tam się procesowało jakieś dwadzieścia cztery czy nawet więcej godzin, bo tam wszystko było sprawdzane, weryfikowane, ale wszystko potem po prostu przeszło normalnie i ja dostałam moje pieniądze, a osoba dostała swoją instrukcję. Więc tak, takie coś może być, natomiast wszelkie takie wiadomości, gratulacje, jeszcze wysyłane przeważnie z tysiącem emotikonów, no niestety często po prostu to jest żerowanie na nowych sklepach. Przede wszystkim z tego co widzę, oszuści wysyłają wiadomości do nowych sklepów, które mają nieco wyższe ceny. Dobra wiadomość jest taka, że oni doskonale wiedzą, że to jest rzeczywiście domena pierwszych sklepów, pierwszych zamówień. Dlatego najprawdopodobniej w momencie, kiedy już dostaniesz pierwsze prawdziwe zamówienia, to oszuści już nie będą cię atakować, bo wiedzą, że po prostu się na to nie złapiesz, że prędzej zgłosisz ich konto jako spam, zgłosisz do Etsy i to po prostu ich zablokuje. Co robić, jeżeli no niestety kliknęliśmy, potwierdziliśmy, ktoś wyczyścił nasze konto, ktoś jakieś dodatkowe obciążenie właśnie u nas zapuścił? Tak naprawdę oficjalna droga to jest pójście po prostu na policję lub do prokuratury. Ja tutaj nie jestem prawniczką, żeby jakby doradzać w tych sprawach, natomiast na potrzeby tego odcinka dowiedziałam się, jaka jest droga i raczej zaleca się pójście do, od razu do tak zwanej prokuratury. Ja podlinkuję eh, takie już artykuły blogowe od osób, które się tym zajmują, które to opisują. Z tego co wiem, są też osoby, które rzeczywiście tutaj specjalizują się w tym, żeby być pośrednikami w takich sprawach. I podobno z tego co piszą, dużo więcej przypadków kończy się tutaj pozytywnie, więc wcale nie należy się tego obawiać. Myślę, że warto spróbować, zwłaszcza jeżeli te kwoty są znaczne. Zresztą to nie jest domena Etsy, żeby takie oszustwa się pojawiały. Myślę, że każda osoba, która na przykład zaczęła z reklamami na Facebooku, która w ogóle ma konto na Facebooku, niejednokrotnie dostała wiadomość właśnie z taką próbą oszustwa, że na przykład jakieś konto zostało zablokowane, twoje konto reklamowe zostało zablokowane. No ja praktycznie odkąd Kilka tygodni temu włączyłam tak na dłużej reklamy na pierwszej mojej marce. To tych maili dostawałam, zwłaszcza na początku, codziennie w różnych językach, w różnych możliwych konfiguracjach. Wyglądają one naprawdę tak, że, że można się pomylić, bo i logo jest, i wszystkie takie dodatkowe jakieś informacje. Przekonująco to piszą. Natomiast znowu łatwo to sprawdzić, jak po prostu sprawdzając adres, z którego to przyszło. Jeżeli to nie jest z takiego oficjalnego adresu facebookowskiego, tylko jakieś dziwne, w ogóle nie wiadomo co, to na tysiąc procent jest to po prostu oszustwo i można to jak najbardziej po prostu zignorować. Nie klikaj, nie bój się i zawsze miej tą taką lampkę z tyłu głowy, że niestety, ale tak może być. Drugą kategorią, jeśli chodzi o oszustwa, potencjalne problemy na Etsy, są takie oszustwa ze strony klientów, nieuczciwych klientów, którzy coś chcą wyłudzić. Jak to się przeważnie odbywa? No ktoś coś kupuje, po czym jest po prostu z tego niezadowolony i wymyśla. Wymyśla cokolwiek, co mu się nie podobało i od razu na przykład daje przykładowo jedną gwiazdkę. To jest takie wymuszenie na złą ocenę. To też się zdarza. Nie powiem, że nie wiadomo jak często. Mnie osobiście się chyba nie zdarzyło, ale zdarzyło się moim znajomym. I rzeczywiście to przy na przykład produktach cyfrowych jest mała kwota, więc bardzo często po prostu sprzedawcy machają na tą ręką i po prostu zwracają pieniądze w zamian za usunięcie tej opinii. Natomiast chcę, żebyś wiedział, wiedziała, że zwłaszcza znowu przy większych kwotach Etsy naprawdę jest w stanie Ci pomóc. I na sytuację z innego sklepu mojej znajomej właśnie taka, gdzie dana osoba próbowała coś wyłudzić, napisała bzdurną opinię i moja koleżanka po prostu zgłosiła tę opinię do Etsy. I co się stało? Etsy tę opinię usunęło, bo uznało, że to rzeczywiście jest bez sensu. Więc jak najbardziej pierwszy kontakt to zawsze jest Etsy. I wreszcie trzecia sytuacja, problemy, kiedy można powiedzieć w cudzysłowie oszukało nas samo Etsy. Może nie oszukało, ale rzeczywiście są jakieś błędy techniczne, że przykładowo nasz sklep został zawieszony lub zamknięty. To są też sytuacje, które się zdarzają. Dawniej się zdarzały, jakiś rok, dwa lata temu. Naprawdę dość często dostawałam wiadomości w tym temacie, że komuś właśnie bez powodu Etsy zablokowało sklep. No i co teraz? Znowu, trzeba się uzbroić w cierpliwość, bo jeżeli jesteśmy przekonani, że w niczym nie zawiniliśmy, to najprawdopodobniej da się to z Etsy rozwiązać, po prostu wysyłając wiadomości, starając się w jakiś sposób z nimi kontaktować. To czasami jest żmudny proces. Na ich stronie takiej supportowej czasami się przeklikać trzeba przez tysiąc opcji, żeby trafić wreszcie na żywego człowieka, żeby porozmawiać na czacie, żeby wysłać maila. Telefon to chyba się już nawet nie zdarza, żeby otrzymać, żeby coś szybko załatwić. Natomiast praktycznie wszystkie przypadki, które znam, osób, które się do mnie zgłaszały, że mają taki problem, ostatecznie udawało im się wrócić ten sklep, że rzeczywiście po tygodniu, czasami po dwóch, ktoś tam żywy im wreszcie to odblokował i było w porządku.
Nieco inna sprawa, jeżeli na przykład sklep został zamknięty z powodu rzeczywistych naszych naruszeń. Na przykład zdarzało nam się problemy na przykład z prawem autorskim, czy, czy jakieś na przykład niedozwolone produkty, to wtedy rzeczywiście może się zdarzyć, że zostanie nam sklep zablokowany na stałe. Co więcej, nie będziemy mieć możliwości dalszej sprzedaży na Etsy jako my, ponieważ sklepy na Etsy są powiązane naszą osobą, naszym adresem I P. Jeden sklep zostanie zablokowany, to drugi niestety też nawet może wtedy zostać zablokowany. Sklepy na Etsy są takie właśnie prywatne, osobiste, patrzy się bardziej po osobie, a nie po sklepie, więc no to jest taka jakby znana rzecz, jeżeli chodzi o Etsy, więc najlepiej od razu uważać. I tu od razu wspomnę, że Etsy też zapowiedziało, że w przyszłym roku ma zamiar naprawdę bardzo się przyłożyć do tego, by sprawdzać, co takiego oferujemy na tym Etsy. Przypominam, na Etsy przede wszystkim oferujemy rzeczy własnoręcznie zrobione, unikalne, wyjątkowe lub własnoręcznie zaprojektowane. Jeżeli ktoś to ma robić za nas, to przynajmniej musi to być nasz projekt. Na Etsy w obecnej chwili roi się od dropshipperów, którzy po prostu bezpośrednio ściągają produkt z Chin, co wiąże się z tym, że daną rzecz czasami <laughs> można znaleźć u kilku różnych sprzedających. I z tego, co Etsy mówi, takie rzeczy będzie teraz coraz bardziej monitorować i może się zdarzyć, że na przykład znowu sklep zostanie zawieszony z tego powodu. Ponieważ często otrzymuję od Was właśnie takie wiadomości, co zrobić, czy to jest oszustwo, co ja mogę tutaj jeszcze podziałać. Zachęcam Was serdecznie, że jeżeli i Wam się coś takiego przytrafi, dajcie znać w komentarzu do tego odcinka. Będzie mi w ten sposób łatwiej Wam pomóc, ponieważ odpowiadam na wszystkie komentarze i w momencie, jeżeli macie jakąś wątpliwość, myślę, że mogę tutaj pomóc w takim zakresie, jak potrafię. Chętnie się dowiem, czy i Wam się to przytrafiło, że rzeczywiście taką wiadomość od oszustów dostaliście. Ja bazuję tylko i wyłącznie na tym, co Wy mi podsyłacie, ponieważ mnie osobiście się to nie zdarzyło. Natomiast myślę, że dobrze wiedzieć, że coś takiego się dzieje, że jeżeli nam się to przytrafi, nie jesteśmy sami i naprawdę oszuści pobijają szczyty kreatywności, jeśli chodzi o to, jak to zrobić, żeby wyglądało jak prawdziwe, jak rzeczywiście takie wysłane przez oficjalny sklep. A jeżeli interesuje Cię sprzedaż na Etsy, daj znać koniecznie, o czym jeszcze mogłabym nakręcić odcinek. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak taki sklep założyć od razu dobrze, jak mieć fajną sprzedaż i więcej zamówień, to być może zainteresuje Cię również mój kurs Etsy Super Sprzedaż. Do tego kursu też zamieszczam link w opisie do tego odcinka. Do zobaczenia. Cześć!